Za sprawą widza będę walczył teraz z lepszym uziemieniem silnika. Ogólnie w Minarelli uziemienie jest zawsze tutaj przy rozruszniku. Jeżeli jest spierdzielone to uziemienie, to wtedy w ogóle silnik nie odpala. Ale u mnie jest wyczyszczone i zrobione, ale zrobię tak, że z tej śruby obok tego uziemienia albo z tej drugiej pociągnę osobny przewód gruby do minusa akumulatora, tak jak proponował widz. Zobaczymy, czy to coś da. Przy okazji chciałem sobie zrobić tak, żeby móc lepiej, łatwiej demontować silnik i sobie zrobiłem dodatkowe złącze i zlikwiduję je teraz. Wytnę je po prostu z powrotem i zlutuję te przewody, żeby na 100% być pewnym, że tutaj wszystko jest połączone. No tutaj akurat ten minus i plus są na normalnych konektorach, więc na pewno są dobrze, ale zrobię jeszcze dodatkowy minus. A plus to i tak mi jest tu niepotrzebny, bo ten rozrusznik nie działa. A przynajmniej no nie działa, jest zepsuty i nie działa. Nie kręci się, a poza tym i tak przy tym wariatorze, który jest zamontowany, demontuje się cały osprzęt rozrusznika, więc on sobie po prostu jest jako zatykacz dziury. Dobra, ja tutaj walczę i potem zdam relację. Każdy przewód jest osobno skręcony, zlutowany, zaizolowany i jeszcze na wierzch zbiorcza izolacja w tych czterech od magneta i w dwóch od rozrusznika, z których tak naprawdę jest działający tylko masowy. No, ale tak jak powiedziałem, przykręciłem tutaj masę i ją tu puszczam i potem ją do minusowej klemy w akumulatorze przeinstaluję. Dobra, składam częściowo, jeszcze Wam pokażę coś, jedną fajną rzecz, którą kupiłem. Zresztą bardzo tanio. Do zobaczenia.